Znalezienie dobrego horroru nie jest wcale takie proste, szczególnie wtedy, gdy oglądało się ich już setki i coraz trudniej czymkolwiek naprawdę siebie zaskoczyć. Ja jestem Bataso i dzisiaj pokażę wam najlepsze i najstraszniejsze horrory dwudziestego pierwszego wieku. Rozsiądźcie się wygodnie, obiecuję wam, że dam wam kilka topowych horrorów. To jest moje zadanie i dlatego ten materiał w ogóle powstał. Lista leci dosyć szybko, więc nie skipujcie, bo ominiecie naprawdę fajne perełki. Shutter Widmo. Historia tajemniczych postaci pojawiających się na zdjęciach początkowo wygląda jak klasyczny motyw grozy, ale z czasem zmienia się w coś znacznie cięższego. Film bardzo długo buduje napięcie i nie zdradza, o co tak naprawdę chodzi, a kiedy w końcu to robi, nagle wszystko układa się w jedną bardzo nieprzyjemną całość. Film ma jeden z tych finałów, które całkowicie zmieniają odbiór wcześniejszych wydarzeń i zostają w głowie na długo, bardzo długo. No bo umówmy się, że ten, kto widział ten film, ma to zakończenie właśnie w głowie. Aż mam ciary po dziś dzień. The Taking of Deborah Logan. Inaczej po prostu po polsku Opętana. Wygląda jak spokojny dokument, kamera, wywiady, obserwacja codzienności. Wszystko jest bardzo stonowane i realistyczne. Właśnie dlatego ten film działa tak dobrze. Przez długi czas masz wrażenie, że oglądasz dramat, a nie horror. Z czasem drobne szczegóły zaczynają się nie zgadzać, a sytuacja wymyka się spod racjonalnych wydarzeń. Film bardzo cierpliwie buduje napięcie, nie śpieszy się z odkrywaniem kart i to jeden z najlepszych przykładów found footage ostatnich lat, bo nie opiera się wyłącznie na chaosie kamery, tylko na świetnie napisanej historii i stopniowym przesuwaniu granicy normalności. Zejście. To jeden z najbardziej klaustrofobicznych horrorów, jakie powstały. Grupa kobiet schodzi do systemu jaskiń, które bardzo szybko okazują się pułapką bez wyjścia. Film zaczyna się spokojnie, niemal jak dramat o stracie i relacjach międzyludzkich. Z każdą minutą sytuacja robi się coraz bardziej beznadziejna. Najgorsze w zejściu jest to, że zagrożenie nie pojawia się od razu. Najpierw masz ciasne korytarze, brak światła, dezorientację i świadomość, że każdy błąd może być ostatnim. Dopiero potem dochodzą elementy stricte horrorowe czy paranormalne. Nawet bez nich ten film byłby ciężki do zniesienia, bo atakuje bardzo podstawowy lęk – strach przed uwięzieniem.
Good evening, night owls, and
Late Night with the Devil to jeden z najbardziej oryginalnych horrorów z ostatnich lat. Całość stylizowana jest na telewizyjny talk show nadawany na żywo w latach siedemdziesiątych, co od razu daje filmowi unikalny klimat.
who really matters in this whole Darn crazy business. June Ross Mitchell and Lilith, the young subject of the book, Conversations with the Devil.
Najlepsze w tym filmie jest to, jak powoli zmienia ton, bez gwałtownych skoków, bez chaosu. Napięcie narasta naturalnie, atmosfera robi się coraz cięższa. Świeże podejście do gatunku.
I really don't think it's a good idea, Jack. She's becoming more unpredictable.
That's a good thing. That's why we still do live T V. Ladies and gentlemen, please stay tuned for a live television first.
Egzorcyzm Emily Rose. To jeden z tych filmów, które naprawdę potrafią wbić się w głowę, zwłaszcza jeśli zobaczyłeś go za młodu. Dla mnie jest to osobista trauma z dzieciństwa, po pierwszym seansie długo nie mogłem spać. Film opiera się na procesie sądowym, który ma rozstrzygnąć, czy Emily była ofiarą opętania czy ciężkiej choroby psychicznej. Najmocniejsze jest to, że film nie daje jednoznacznej odpowiedzi. Sceny egzorcyzmów są bardzo niepokojące, ale równie przerażająca jest myśl, że to wszystko mogło mieć zupełnie inne, racjonalne wytłumaczenie. Jeżeli ktoś jest na tyle odważny, polecam obczaić sobie prawdziwą sprawę, analizę Michelle. Na YouTube można nawet znaleźć prawdziwe nagrania audio z egzorcyzmów. Jest przerażające.
这边是最苦的原理。
Powrót klątwy. Ten film idealnie nadaje się do naszej listy. Opiera się na bardzo prostym, ale genialnym pomyśle.
让我来。
Klątwa nie działa tutaj od razu, tylko powoli wchodzi w życie bohaterów i nawet widza.
现 在我们来做 个测验，请 在脑中试着 将门的 门向右转，再向左转。
Film wciąga cię w swoją strukturę i sprawia, że czujesz się częścią historii. I jest to dużo bardziej przerażające. Najgorsze w tym horrorze jest poczucie, że nie ma od tego ucieczki, a im dalej jesteś w filmie, tym bardziej czujesz, że coś zostało już uruchomione i nie da się tego cofnąć. To bardzo niepokojący, ale strasznie inteligentny horror, który zostawia widza z myślą, że obejrzenie go mogło nie być do końca bezpieczne dla samego siebie.
我真的希望你不是我的小孩。
Martwe zło. Ten remake nie bierze jeńców. Od samego początku jasno komunikuje, że nie będzie żadnej zabawy w półśrodki. Film z dwa tysiące trzynastego roku to film brutalny, intensywny i konsekwentny w tym, co robi. Punkt wyjścia jest prosty. Grupa znajomych zamyka się w odludnionej chacie, ale to, co się z tego rozwija, bardzo szybko wymyka się spod kontroli. Ten film działa, bo eskalacja jest przemyślana, każda kolejna scena jest gorsza od poprzedniej, a bohaterowie nie dostają żadnej taryfy ulgowej. Tu nie ma ironii ani puszczania oka do widza. To horror, który chce zmęczyć, przytłoczyć i sprawdzić, jak długo jesteś w stanie go oglądać. Dla mnie to jeden z najlepszych przykładów remake'u, który nie jedzie na nostalgii, tylko bierze stary koncept i przerabia go na coś naprawdę ciężkiego.
Not another peep.
Time to go to sleep.
Split. Split działa przede wszystkim dzięki jednej absolutnie wybitnej roli aktorskiej. James McAvoy niesie ten film dosłownie na plecach i robi coś, co w horrorze zdarza się bardzo rzadko. Każda grana przez niego osobowość jest wiarygodna, niepokojąca i zapamiętywalna.
He's not allowed to touch you.
Szybko przestaje być tylko thrillerem i zaczyna wchodzić w rejony horroru psychologicznego. Najstraszniejsze nie jest to, co nadprzyrodzone, tylko fakt, że wszystko dzieje się bardzo blisko rzeczywistości. Film długo balansuje na granicy gatunków, bo nigdy nie wiesz, z kim masz do czynienia w danym momencie.
Individual with multiple personalities can change their body chemistry with their thoughts.
Someone's coming for you.
We're meant for something. Something horrible.
Tragedia na przełęczy Diatłowa. Ten tytuł ma dodatkową siłę, jeśli znasz prawdziwą historię. Sam zrobiłem o niej materiał. Grupa studentów jedzie zbadać jedną z najbardziej tajemniczych tragedii dwudziestego wieku. Zimno, izolacja i poczucie, że coś jest nie tak, budują napięcie bez potrzeby straszenia. Dopiero później film skręca w stronę horroru, ale robi to w sposób, który nadal pasuje do tej historii. Im więcej wiesz o prawdziwych wydarzeniach z przełęczy Diatłowa, tym mocniej działa ten film. To nie jest idealny horror, ale jako interpretacja jednej z największych zagadek dwudziestego wieku sprawdza się zaskakująco dobrze. Martyrs. Jest to film, o którym jasno trzeba powiedzieć, że nie jest dla każdego.
Martyrs are so very rare, so extraordinary.
Zaczyna się jak brutalny thriller, ale bardzo szybko skręca w rejony, jakby to powiedzieć, ekstremalne.
They survive the pain, the torture, and they refuse. Martyrs endure the unspeakable sins of the earth and transcend their very being.
To seans psychicznie wyczerpujący, pozbawiony jakiejkolwiek ulgi czy komfortu. Pod warstwą przemocy kryje się bardzo ciężka refleksja o cierpieniu, wierze i sensie bólu. To nie jest brutalność dla samej brutalności. Wszystko prowadzi do bardzo niepokojącego finału. Jest to jeden z najbardziej kontrowersyjnych horrorów ever i film, który naprawdę testuje granice widza.
Her gift, of course.
Rytuał. Film zaczyna się bardzo niepozornie. Grupa kumpli idzie na trekking przez las, żeby uczcić pamięć zmarłego przyjaciela. I bardzo szybko widać, że to nie jest historia o potworze, tylko o poczuciu winy, żałobie i rzeczach, które ludzie noszą w sobie latami. Las staje się tu czymś więcej niż tylko miejscem akcji. Jest przestrzenią, która wyciąga z bohaterów ich największe słabości. Ten film działa dlatego, że strach nie wynika wyłącznie z tego, co czai się między drzewami. Najgorsze momenty to te, kiedy bohaterowie zostają sami ze swoimi myślami i wspomnieniami. Świetne połączenie psychologii z mitologią i bardzo konsekwentnie prowadzony klimat.
We should pitch the tents.
This is ridiculous, man.
Luke, you're getting soaked.
You hear that?
Oh my God!
What the fuck is that?
Oko. Ten film świetnie wykorzystuje bardzo prosty, ale genialny pomysł. Odzyskanie wzroku jako początek koszmaru. Kobieta odzyskuje wzrok i zaczyna widzieć rzeczy, których nie powinna. Film bardzo dobrze wykorzystuje ten motyw, bo cała groza opiera się na perspektywie bohaterki. Widz widzi dokładnie to, co ona i czuje to samo zagubienie. Film nie idzie w jumpscary, choć trochę ich tam jest, ale idzie bardziej w narastający dyskomfort. Każda kolejna wizja pogłębia poczucie osaczenia i bezsilności. To azjatycki horror w najlepszym wydaniu. Duszny, bardzo sugestywny, idealny przykład, że mniej znaczy więcej. Obecność dwa. Wszyscy wiemy, że Obecność zaczęła tracić swoją jakość, ale dopiero po dwójce. Właśnie tutaj była jeszcze naprawdę straszna, zanim zaczęła iść w stronę autoparodii. Sprawa z Enfield jest bardziej rozbudowana, mroczniejsza i zwyczajnie ciekawsza niż historia z pierwszej części.
Janet, are you all right?
Stop calling me Janet.
Film daje więcej przestrzeni bohaterom, ich relacji, emocjom, co sprawia, że zagrożenie wydaje się bardziej realne. Tutaj jeszcze czuć, że to horror, a nie kolejny produkt uniwersum. Sceny grozy są dobrze rozłożone, atmosfera robi robotę bez potrzeby ciągłego podkręcania tempa. Obecność dwa to moment, w którym ta seria powiedziała wszystko, co miała najlepszego do powiedzenia. Kołysanka to mniej oczywisty tytuł, który mocno gra tematem macierzyństwa. Historia skupia się na matce i dziecku, a zagrożenie nie pojawia się od razu w oczywisty sposób. Najpierw jest niepokój, dziwne sygnały i poczucie, że coś się zbliża powoli, ale nieuchronnie. Film stawia bardziej na emocje niż na efektowność. Strach wynika z bezsilności i z obawy o najbliższą osobę. To horror spokojny, ale duszny i bardzo konsekwentny w budowaniu napięcia. To jest dla mnie jeden z tych tytułów, które bardzo łatwo było przegapić, ale naprawdę warto go nadrobić. The Ring, klasyk dwudziestego pierwszego wieku, to jeden z tych filmów, które zdefiniowały całe pokolenia widzów. The Ring nie straszy krzykiem ani chaosem, straszy tajemnicą. Przeklęta kaseta to tylko punkt wyjścia do historii o obsesji, śledztwie i powolnym odkrywaniu prawdy. Każda kolejna scena dokłada nową warstwę niepokoju. Film konsekwentnie trzyma chłodny, ponury klimat. Nawet do dziś obrazy z tego filmu działają zaskakująco mocno, bo opierają się na atmosferze, a nie na tanich trikach. To horror, który nie kończy się wraz z napisami. Myśl o tym, co zobaczyłeś, siedzi w głowie znacznie dłużej.
Oddity. Mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałem tą nazwę, bo dla mnie to jest najlepszy horror, jaki widziałem w zeszłym roku. Bardzo kameralny, cichy i niepokojący. Nie idzie w stronę klasycznych straszaków, tylko buduje napięcie przez detale, spojrzenia i rzeczy, które na początku wydają się zupełnie nieistotne. Trauma i żałoba są tu równie ważne jak sama groza. Film rozwija się powoli, ale konsekwentnie. Niepokój pojawia się bardzo wcześnie, już nie chce odpuścić. To jeden z tych seansów, gdzie cisza jest bardziej przerażająca niż jakikolwiek dźwięk. Dla mnie to naprawdę jeden z najmocniejszych horrorów ostatnich lat właśnie przez swoją subtelność. Wrota do piekieł.
Okay.
To czysty horror o klątwie, która nie daje bohaterce żadnej szansy na ucieczkę.
We have an elderly woman asking for an extension on her mortgage payment. We might have to throw her out of the house.
Wszystko zaczyna się od jednej decyzji, a potem spirala zdarzeń tylko się nakręca. Klątwa działa tu jak wyrok. Nie da się jej negocjować ani oszukać. Film bardzo dobrze pokazuje, jak szybko zwykłe życie może zamienić się w koszmar. Każda próba ratunku tylko pogarsza sytuację, a napięcie rośnie z każdą kolejną sceną. Jest to intensywny seans, który konsekwentnie prowadzi bohaterkę w jednym kierunku i nie daje jej ani widzowi chwili wytchnienia.
To burn in hell for eternity.
Wizyta. Na początku wygląda jak zupełnie niewinny film. Rodzeństwo jedzie do dziadków, kamera z ręki, lekki ton i właśnie to jest największą siłą tego horroru. Z każdą kolejną nocą pojawiają się drobne sygnały, że coś tu kompletnie się nie zgadza. Film bardzo długo bawi się oczekiwaniami i nie śpieszy się z odkrywaniem kart. Dziwne zachowania, nielogiczne zasady i coraz bardziej niepokojąca atmosfera sprawiają, że napięcie rośnie naturalnie. Kiedy w końcu wszystko się wyjaśnia, uderzenie jest znacznie mocniejsze niż się spodziewasz.
Gonna get you.
It dwa. Jest to jeden z bardziej oczywistych tytułów, ale jeżeli skończyłeś na pierwszej części, bo coś ci tam nie siadło, uwierz, że miałem bardzo podobnie. Ale rozdział drugi jest filmem dużo bardziej skupionym na bohaterach i na tym, co zostało im w głowach.
Swear?
Pennywise jest tu ważny, ale nie jest już jedynym źródłem strachu. To horror o powrocie do rzeczy, które próbowało się zakopać, o traumach, które z czasem nie znikają, tylko zmieniają swoją formę. Film momentami jest cięższy emocjonalnie niż straszny w klasycznym sensie, ale właśnie to sprawia, że działa inaczej niż pierwsza część. Dla mnie to dojrzalsza i ciekawsza odsłona tej historii, bardziej psychologiczna i mniej oczywista.
We need to finish it.
Martwa cisza to jeden z tych horrorów, które oglądało się za dzieciaka i zostawiły po sobie ślad po dziś dzień. Nie dlatego, że były brutalne czy krwawe, tylko dlatego, że trafiały w bardzo pierwotny lęk. Historia opiera się na miejskiej legendzie o brzuchomówczyni i lalkach, które są powiązane z serią niewyjaśnionych śmierci w małym mieście. Im głębiej bohater grzebie w przeszłości, tym bardziej wszystko zaczyna się zazębiać w bardzo niepokojący sposób. Motyw lalek jest tu wykorzystany perfekcyjnie. Nie są one tylko rekwizytem, są nośnikiem historii i traumy. Dla mnie Annabelle czy Chucky chowają się przy Billim. Martwa cisza to horror, do którego wracałem wiele razy i który za każdym razem działał podobnie. To jeden z najlepszych przykładów, jak reżyser James Wan potrafił kiedyś straszyć. Last Shift. Ten film to przykład na to, jak z bardzo prostego pomysłu da się wycisnąć maksimum. Samotna nocna zmiana na zamkniętym komisariacie brzmi jak coś, co już było sto razy, ale Last Shift potrafi zagrać tym motywem wyjątkowo skutecznie. Od pierwszych minut czuć, że to miejsce ma złą historię, że nie wszystko zostało tu domknięte. Widz razem z bohaterką traci orientację w tym, co jest prawdziwe, a co już nie. Film bardzo dobrze wykorzystuje izolację i brak jakiejkolwiek pomocy z zewnątrz. Wzgórza mają oczy. To brutalny, bezpośredni horror o rodzinie, która trafia w miejsce, gdzie nie obowiązują żadne zasady. Pustynia, izolacja i ludzie żyjący całkowicie poza społeczeństwem tworzą mieszankę, która od początku zwiastuje tragedię. Film nie próbuje być subtelny, idzie w konfrontację i szok, ale robi to konsekwentnie. To horror o przemocy, instynkcie przetrwania i o tym, jak cienka jest granica między cywilizacją a dzikością. Dla wielu widzów może być za mocny, ale trudno mu odmówić skuteczności. To seans, który ogląda się z rosnącym napięciem, bo wiadomo, że nikt nie wyjdzie z tego bez konsekwencji psychicznych czy fizycznych. I teraz czas na bardzo kontrowersyjny wybór, jak na topkę najlepszych horrorów. Teksańska masakra piłą mechaniczną. Jest to jeden z moich ulubionych horrorów, mimo że nie ma tu duchów ani demonów, jest za to brud, upał, chaos i totalna beznadzieja. Ten film wygląda tak, jakby był nagrany w innym, gorszym świecie, gdzie wszystko jest nie tak. Najstraszniejsze są tu postacie, zwykli ludzie, którzy okazują się bardziej przerażający niż jakikolwiek potwór. To horror surowy, nieprzyjemny i momentami wręcz chory, ale właśnie przez to tak skuteczny. Klasyk, który działa po dziś dzień i nadal męczy widza.
Oh, mama.
Omen. Ten remake klasycznego Omenu zachowuje wszystko to, co w oryginale działało najlepiej. Historia dziecka, które może nie być tym, za kogo wszyscy je uważają, od początku
There's something about Damien.
I was at the hospital the night your son was born.
prowadzona jest dużą dozą niepokoju i fatalizmu. Wiesz, że to się nie skończy dobrze, ale film i tak wciąga.
Do you know about my son? Everything.
It's just a church, that's all.
She sick?
He's cold as ice. Didn't want to play with it.
To horror, który stawia na atmosferę, symbole i powolne odkrywanie prawdy. Nie ma tu pośpiechu ani przesady.
Hello, Damien.
Groza wynika z nieuchronności wydarzeń i poczucia, że bohaterowie są pionkami w dużo większej grze. Bardzo solidny horror religijny, który nie próbuje być nowoczesny na siłę.
Your son? The son of the devil.
Nie oddychaj. Tak, wiem, że ten film to bardziej thriller grozy niż klasyczny horror, ale napięcie jest tu poprowadzone perfekcyjnie. Grupa młodych ludzi włamuje się do domu niewidomego mężczyzny, licząc na łatwy łup. Bardzo szybko jednak okazuje się, że to oni są zamknięci w pułapce. Najlepiej wypada tu praca ciszą i przestrzenią, każdy dźwięk ma znaczenie, a każdy ruch może zdradzić pozycję bohaterów. Nawet jeżeli nie powinien znaleźć się na tej liście, trudno odmówić mu skuteczności i klimatu.
Now you're gonna see what I see.
No i tym samym zamykamy tę listę. To oczywiście nie są wszystkie dobre horrory dwudziestego pierwszego wieku, to są te, które najmocniej siedzą mi w głowie. Jeżeli coś wam tu siadło, zostawcie suba, lecimy do tysiąca subów. Dzięki za oglądanie i do następnego.